Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem wiadomość od tych osób, które macie w serduchu na myśli, z którymi nie macie kontaktu, lub od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z której nie macie kontaktu. Co chcecie jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Zamknijcie oczy lub po prostu się dobrze skupcie. I my lecimy z wiadomościami od tych osób. Przetasujemy jak zwykle. Tu coś wypadło, to to zatasujemy. No i co? Lecimy z wiadomościami na szybko, tak? Lecimy szybko wiadomościami. Co chcesz powiedzieć osobie, która o ciebie pyta, która o tobie myśli? Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną? Tu coś wypadło, to weźmiemy. Co chcecie powiedzieć jemu, jej w tej chwili, na chwilę obecną? Co chcecie, co chcesz powiedzieć? Mówcie śmiało, mów śmiało. Używam liczby mnogiej, bo wiadomo, że niektórzy pytają, mogą pytać o wszystkich, tak? Teraz zrobiłam takie czytanko, że każdy może pytać o każdego, kogo chce. Także co chcesz, co chcecie, co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Co chcecie jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Co chcesz powiedzieć jemu, jej w tej chwili? Co chcecie, co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Poczekajcie. Padło mi. Lecimy dalej. Pieski się wściekają. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Co chcecie jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Tak już na odchodne. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Mhm. Co chcecie powiedzieć jemu, jej w tej chwili? Czy jest jeszcze tak już na odchodne, co chcecie jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Nie. A czy jest tak na odchodne, co chcesz powiedzieć jej, jemu w tej chwili? Widzicie? To jeszcze na odchodne. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili już tak na odchodne. Czy jest jeszcze coś? Nie, już nie ma, dobra. Teraz musimy to ładnie uformować, słuchajcie, żeby to ładnie, słuchajcie, było potem do układania, tasowania. Dobra, uformowane. No to kochani, zaczynamy z czytankiem. Tak jak powiedziałam, czytanie jest ogólne, tak, e, co chcesz jemu, jej powiedzieć i co chcesz i jemu, czy coś chcecie jemu, jej, jak to było? Co chcesz jemu, jej i ogólne czytanie, czyli dla, jakby to, poczekajcie, ładnie ująć, e, co chcecie jemu, jej, o. Także lecimy. W tamtej chwili nie obchodziło mnie to, czyli na to wychodzi, nie obchodziło tej osoby, jak wy się czujecie. Zaufaj mi w końcu, bo mnie to męczy. Musisz w siebie uwierzyć, gdy ci się powinie noga, gdy inni w ciebie wątpią, bo inaczej nigdy nie staniesz na nogi i nie spełnisz swoich marzeń. To akurat prawda, jeżeli wam się noga powinie, to nie powinniście się przejmować. Trudno, z głową to robicie. Powinęła się wam noga, wstajecie twardsi, silniejsi, idziecie przed siebie. Wyciągacie wnioski, uczycie się na błędach, idziecie dalej. Uwierz w, ja też tak robię. Uwierz w siebie, poznaj siebie i bądź sobą. Już ja się tobą zajmę z tymi dołami. W końcu nie płaczę po nocach, tylko się uśmiecham i płaczę ze śmiechu. Nie jesteś moją zabawką. Zawiodłaś, zawiodłeś mnie znowu. Żyj z każdym w zgodzie. Poczekam na ciebie, bo warto. Szanuję swoje zdanie tak samo jak moje.
Twoje. Przestań mnie testować i sprawdzać, nasyłać znajomości i robić fejki. Uuu. Moje marzenia się w końcu spełniają. W tej znajomości, relacji czułem, czułam się jak opcja zapasowa, nie jak twój priorytet. Widzę cię jako męża, żonę, matkę, ojca, dzieci. Nie walczę o kogoś, kto nie walczy o mnie. Skoro wolisz imprezy, pracę, to sobie, znajomych, to idź sobie do znajomych imprez i pracy. A mi nie rób mętlika. Twoja miłość jest jak narkotyk. Się zająkałam, bo zapomniałam, że <clears throat> musi być dobre słownictwo, bo to i dzieci nieraz się lubią pośmiać, popatrzeć, także wiecie. <clears throat> Muszę się czasami ugryźć język zębami. Nigdy ci nie zdradzę. Ciekawe. Ktoś powiedział mi coś, co mnie zabolało i to jest prawda o tobie lub kłamstwo. Mam w końcu miłość na stałe. Zostaje przyjaźń, na miłość już jest między nami za późno. Zraniłem, zraniłam cię celowo, żebyś poczuł, poczuła, jak ja się czułem w danym momencie, w danej chwili. Wyjaśnienia mi się należą, wyjaśnij mi w końcu całą prawdę. Pamiętaj, nieważne ile masz kasy w portfelu, ważne ile masz w sercu. Niedługo spędzimy fajnie czas razem i to nadrobimy. Serio bawiłaś, bawiłeś się moimi uczuciami. Dziękuję za to, że mnie olałeś, olałaś. Zgubiłam, zgubiłem się na chwilę. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Wolę, wolisz imprezy, balety, to idź tam. Zwracaj mi gitary. Jestem na tyle dojrzały, dojrzała, że wiem, co robię, kochanie, sorry. Uuu. Nigdy w siebie nie wątp. Biorę za to, co oswoiłem, oswoiłam odpowiedzialność. Kulturalnie bardzo dobrze. Naucz się komunikacji. Nie możemy stać w miejscu, musimy ruszyć naprzód. Zdecyduj, czego ty w końcu chcesz, bo mnie blokujesz. Tak samo jak samego samo siebie. Nie jestem, nie jestem osobą dla ciebie. Spójrz głębiej. Wybacz mi. Kocham cię z całego serca, z całej duszy. Teraz albo nigdy. Raz się żyje, czas na poważne, dojrzałe, stabilne zmiany. Uuu. Jeśli serio jest, się zmieniłaś, zmieniłeś, udowodnij mi to czynami, nie słowami. To wszystko mnie przerosło. Moje złamane serce skleja się w końcu do kupy w kawałki. Ktoś je skleja. Kiedy będziesz miał, miała swoje w końcu zdanie, bo to ci będzie sprawiało kłopot, ci niszczyło. Rodzina dla mnie jest na pierwszym miejscu, nie to, co było dla ciebie. Układam sobie życie na nowo, po swojemu. Zablokowałam, zablokowałem się na chwilę, żeby cię poobserwować. Boję się, że mnie odrzucisz i wyśmiejesz. Dość pustych słów i obietnic. Ja już w końcu zaczynam działać, idę naprzód. Jestem zazdrosny, zazdrosna czasami o ciebie. Jeszcze mi to mam. Czyli jeszcze tak jakby tej osobie uczucia do was były. Tliły się. Jestem w końcu szczęśliwy, szczęśliwa. Pamiętaj, ten, kto jest na szczycie, zaczął od małych yy, kamyków i od zera. Nie poddawaj się, idź przed siebie. To koniec. To akurat się zgodzę, kochani. Nic, co idzie łatwo, to, to lunie, to lunie, tak? A co idzie ciężko do zdobycia, to jest warte. Lubię wyzwania.
Nie planowałam, planowałem się zakochać. Jak ty to zrobiłaś, zrobiłeś? Uuu. Nie, wracam do starego rozdziału, bo mam lepszy nowy. Lubię gierki. Dawałam, dawałem ci fałszywą nadzieję. Oż ty. Pociągasz mnie fizycznie. Mhm. Myślę o nas poważnie. Czyli ta osoba była na tyle niedojrzała, że bawiła się z wami w takie, wiecie, dziecinade gierki, jakby to określić. Chcę z tobą spędzić całe życie, ożenić się, założyć rodzinę, być stabilny, stabilna, wystarzyć się. Muszę ci sprawdzić. U, czyli brak zaufania. Wiem, czego chcę, więc idę na całość. Lubię takich ludzi. Odważnie, odważnie, przemyślana decyzja, ale odważnie. Zaproszę cię niedługo na randkę, żeby ci to wszystko wyjaśnić. Nie mam już na ciebie siły. Pracuj nad emocjami, bo widzę, że ciężko ci z tym. Czuję się radosny, radosna w tej chwili. Imponujesz mi czasami. Przegięłeś, przegięłaś tamtego dnia. Nie sprawdzaj mnie, bo to jest niedojrzałe. Szukałam, szukałem cię wszędzie, było warto. Karma wraca, pamiętaj. Dzieci, spokój! Mam nadzieję, że kiedyś cię zobaczę. Całe pieski. Chcę być z tobą na zawsze. Już, już, już się biją, już. Nie mam złych intencji wobec ciebie, mam same dobre. Dziwnie się czuję, gdy udajesz kogoś, kim nie jesteś. Bądź sobą, to wystarczy. Kariera, praca. Nie reaguję, gdy ktoś wspomina już o tobie. Może czasami. Nie chcę cię już znać. Czas leczy rany, ale blizny zostają. Zdrada boli, pamiętaj. Czyli ta osoba stwierdza, że zdradziliście, zdrada i tak dalej. Pracuj nad pewnością siebie. Wyga- to ja wyznaczam poprzeczki w tej chwili granice. Nie mogę bez ciebie żyć. Uuu. Bardzo mocno cię kocham i za tobą tęsknię. Nie odezwę się wcale. Ego duma. Ta przyjaźń przerodzi się w prawdziwą miłość. Może kiedyś. Będziemy nad tym pracować. Nie masz, nie masz serca, tylko lód i skałę. Uuu. Pojawiłaś, pojawiłeś się w złym czasie, w złym momencie, nie odpowiedniej chwili. Bądź sobą. Dzieciaki, spokój! Poświęć mi więcej czasu w końcu, a nie tylko praca, kariera, imprezy i znajomi. Mówię ci prawdę, a ty dalej ufasz w innych brednie. Potrzebuję więcej czasu, by dowiedzieć się o tobie jak najwięcej. Chcę spełnić swoje i twoje marzenia. Widzę cię, widzę w tobie duży potencjał, szkoda, że ty go marnujesz. Czemu mnie ranisz? Nie chcę dość, nie chcę być opcją zapasową, wolę być priorytetem. Jesteś miłością na moje całe życie, teraz to wiem. Mam kogoś nowego, jestem w końcu szczęśliwy, szczęśliwa. Pokochaj samego siebie, wtedy pokochasz innych. Tu się akurat z tą osobą zgodzę. Dopóki tego nie zrozumiecie, że jesteście super tak jak inni, to ciężko będzie. Jak się z nim nie zobaczyłam, serce pękło mi na pół.
Chcę się z tobą zestarzeć. Dziękuję ci za cenne lekcje. Wyciągnę wnioski, idę naprzód. Uwierz mi, że jeszcze będziesz szczęśliwy, szczęśliwa. Zaufaj mi. Sytuacja mnie wykańcza. Będziemy szczęśliwi, szczęśliwi razem lub oddzielnie. Masz piękny błysk wokół, fajny uśmiech i to mnie kręci. Żałuję tego, co zrobiłam, zrobiłem. Czyli może żałuję spotkania z wami, może nie wiem, jakie to macie sytuacje. Ostatnia wasza sytuacja, tutaj się pokazuje. Brakuje mi bliskości, brakowało. Tylko ty robisz swoje maski na to znajomość. Planuję macierzyństwo. Jestem na tyle dojrzały, dojrzała, że wiem, czego chcę, idę w to. Potrzebuję twojej bliskości, czułości, a nie twojego szmalu. Ale mnie wkurzasz i grasz mi na emocjach, na nerwach. Nie wybaczę ci tego nigdy. Mm. Ciesz się życiem, bo jest piękne i kruche. Pryska jak bańka mydlana. Wybierz jedną osobę, a nie grasz na kilka frontów. Uuu. Nie naciskaj mnie, bo mnie zamykasz w sobie. Nie mogę się skupić. Dzieci, spokój! Nie pasujemy do siebie. Nie szukam miłości na chwilę, lecz na stałe. Ale się biją zadziorki, no. Ech, poznanie prawdy spowodowało, że moje serce rozpadło się na kawałki lub jakiegoś kłamstwa poznanie, bo to pamiętajcie. Przy tobie wszystko ma sens. Moja duma jego nie pozwala wyciągnąć mi ręki na zgodę. To zależy, kto co nagadał. Gdy zdarzyła się w moim życiu drobna wpadka, widzę, że w twoim też. Nie ufam ci już przez te twoje dziwne zachowanie. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia. Dobrze, że zmieniłam, zmieniłem otoczenie na poważne, dojrzałe, lepiej się czuję. Pragnę cię, więc idę po ciebie. Ranię cię, bo boję się, że ty mnie znowu zranisz. Po prostu to nie był czas dla nas. Podeszłaś, podeszłeś bliżej niż ktokolwiek inny. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy i sobie wszystko wyjaśnimy. Jestem zły, zła w tej chwili na ciebie. Emocje buzują. Masz wspaniałe, dobre serce. Dzieci, spokój, ale trudny charakter. Nie poddawaj się, bo ja się nie poddaję. Nie mogę ci zrozumieć. Poczekajcie, tylko je wyciszę. Już jestem, wyciszyłam dzieciaki, także wiecie. Lecimy dalej z przekazem. Masz ciężki charakter. Mam żal do ciebie, jak mnie traktujesz. Zraniłaś, zraniłeś mnie na nowo. Co ja mam z tobą zrobić? Rozpiera mnie ego i duma. Za mocno cię kocham. Zaryzykuję i się odezwę niebawem. Nie chcę cię ranić. Zgubiłam, zgubiłem się na chwilę. Kiedy ty w końcu dojrzejesz do swojej stabilizacji? Jesteś już cieniem i wspomnieniem moim. Waham się. Trudno będzie mi się przed tobą otworzyć, bo mnie zamknęłaś, zamknęłeś. Następnym razem posłuchaj swojego serca, rozumu i swojej intuicji, nie osób trzecich. Zakończam przyjaźnie z tymi osobami, co już mi nie służą. Czyli mało się starasz.
Poddaję się. Nie jestem zadowolony, zadowolona z tego, co dzieje się między nami. Nie pozwolę cię skrzywdzić. Daję ci dobre słowo, wiem, że wróci do mnie. Złe tak samo jak karma. Czułem, czułam się samotna tamtego dnia, w tej chwili z tobą. Oczy powiedzą wszystko. Zapra- przepraszam, że się odsunęłam, odsunęłam od ciebie, ale nie potrafię ci zrozumieć i czułam, czułem, że nie jesteś gotowy na tę relację. Jestem całkowicie załamana, załamany. Czułem, czułam się, czułam, czułem, że nie jesteś gotowy, gotowa na stabilną relację, bo stoisz w przyszłości. Jestem zazdrosny, zazdrosna, tak wiem, że masz to gdzieś. Chcę ciebie. Sytuacja ci się, widzę, wymknęła spod kontroli. Spotykając się z tobą, spotykałem się z kimś jeszcze innym. Uuu, a to ładnie to tak robić. Robi ci na złość. A, no to już mamy odpowiedź. <laughs> To już macie odpowiedź. Mam przez ciebie mętlik. No to dlaczego ta osoba się w takie słowa wam powiedziała? Przez mętlik i przez po prostu wiadomo. Biorę, biorę z ciebie przykład, no proszę bardzo. Pamiętajcie, oddaj za oddaj, uwaga na to. W końcu się uśmiecham. Mam do ciebie żal. I pamiętajcie jedną rzecz, że jeżeli ktoś się dziwnie zachowuje, to spójrzcie na siebie, dlatego że ta osoba, tak jak tu powiedziała, wspomniała w wiadomości, może po prostu brać, brać z was przykład, tak? Wy o tym nie wiecie. A ta osoba potem to wyżnie, jak opadną emocje, uczucia, i będzie, to osobę przerośnie, ta osoba po prostu wam potem wyżnie i będzie wam głupio, zobaczycie. Boję się odezwać do ciebie. Nie stój w miejscu, rusz w końcu naprzód, bo jak ci pomogę się ruszyć, to ci od razu przejdzie. Uuu, ostro, będzie dobrze. Nie mogę uwierzyć w twoją zmianę, kocham się z tobą droczyć. Jest duża różnica wiekowa, poglądy, przedział. Inne podejście do życia, bardziej ja mam stabilne, ty masz takie bardziej wybujałe ego. No to macie za to. Za kilka lat będziesz żałował, żałowała, że się poddałeś, poddałaś, nie spełniłaś, spełniłaś swoich marzeń. Więc lepiej żałuj, że spróbowałeś, spróbowałaś i ci nie wyszło, niż że stałeś, stałaś w miejscu i tylko marzyłaś. To to akurat się zgodzę z tą osobą, słuchajcie. Zakończam tą miłość, zaczynam nową. Niepotrzebnie słuchałam, słuchałem innych, tak samo jak ty. Nie mo- nie mogę patrzeć, jak jesteś smutny, smutna, jak ci mogę pomóc, żebyś się uśmiechnął, uśmiechnęła. Uleczmy tą przyjaźń. Yy, Zamknij stary rozdział, zacznij nowy. Oczy mówią wszystko, pamiętaj. Słowa bardziej bolą niż pięść. Jestem wyzwaniem dla ciebie, ty bądź wyzwaniem dla mnie. Zrozum, że kasa to nie jest wszystko i nie chcę twojej kasy, tylko mi- szczerą miłość. Lubię ryzyka. Już niedługo będziemy razem, ale ty potrafisz marudzić i manipulować. Uuu, ciężko jest o tobie zapomnieć. Nie będę czekała na ciebie, cał- czekał, czekała na ciebie całą wieczność. Weź się w garść, bo się o ciebie martwię, zrozum to w końcu. Nie wiem, ile dla ciebie znaczy, ważne, że wiedz, ile ty dla mnie znaczysz. Nie mogłaś, nie mogłeś mnie uszczęśliwić, więc odeszłem, odeszłam od ciebie. Już niedługo wyjeżdżam za granicę, zaczynam nowy rozdział. Kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy. Szanuję się na tyle, że od ciebie odchodzę. Czekałam, czekałem na ciebie całe życie.
Patrz sercem, nie oczami. Zmiany są trudne, ale niestety u nas konieczne, żeby ruszyć naprzód i być szczęśliwym. Masz słodki uśmiech, fajny błysk wokół, dobre serce. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz. Jestem już inną osobą niż byłem, byłam. Ten związek jest mega namiętny, ale męczący. Nie zamykaj się w sobie, proszę cię o to. Jak możemy dokonać pozytywnej zmiany? Śnię o tobie. Sprawiasz, że mam uśmiech. Mam wobec ciebie poważne plany. Naucz się pokazywać uczuć i emocji, a nie tłumisz w sobie. To jest najgorsze, słuchaj, co może być. No tu się akurat z wami zgodzę. Nie rób huśtawki emocjonalnej, bo to na dwie, dwa fronty nie idzie dobre. Czyli o tej osobie chodzi, że i u niej nie idzie to na dobre i dla was. Planuję macierzyństwo. Fajnie. Czuję, że się odsuwamy od siebie czasami. Zmieniam się dla ciebie. Jestem zraniony, zraniona. Podejrzewam, że mnie okłamujesz. Czuję to. Oraz podejrzewam, że mnie zdradzasz. Uuu. Teraz rzuciłam, rzuciłem się w karierę, w wir pracy, żeby odkładać na marzenia i budować swoją przyszłość, stabilizację. Związki z tobą i przyjaźń mnie przeraża. Chcę zgody, bo mam dosyć tej dziecinady. Brawo. Chcę cię pocałować, przytulić do zgody. Podjęłam, podjąłem decyzję za ciebie. Chcę w końcu ruszyć naprzód. Dziękuję za cenne lekcje, dużo mi dały do myślenia, wyciągnęłam, wyciągnąłem z nich wnioski. Czuję się jak w bajce w tej chwili, w nowej znajomości. Muszę sobie wszystko przemyśleć i poukładać. Nie wykorzystuj mojej sła- słabości z przyszłości przeciwko mnie, bo karma wraca. Trzymajcie się, cześć!